Witam Państwa. Chciałem dzisiaj Państwu pokazać, w jaki sposób można wykonać otwory w profilach pod karton gips. Ja tu mam kawałek takiego profila. O. Można to wykonać za pomocą właśnie takich specjalnych szczypiec, które do tego służą. I teraz tak, otwór, pokażę, jak to się robi otwór. Obejmujemy profil, naciskamy na dźwignię i mamy, o, proszę bardzo, otwór. Otwór jest o przekroju kwadratowym, o wymiarach 30 na 30 mm. Jeżeli byśmy chcieli powiększyć jeszcze, to możemy tutaj szczypcami na przykład rozgiąć i będziemy mieli większy przekrój. Przewód nie jest uszkadzany przez krawędzie, bo są wywinięte. Także bardzo wygodny sposób, szybki. Także polecam. Dziękuję bardzo.